Nasz czas dobiega końca, synu Durotana. Wiatr niesie echa wojennych okrzyków. Okruchy przeszłości ranią ziemię, która raz jeszcze spłynęła krwią. Bohaterowie na przekór przeznaczeniu prowadzą swych braci do bitwy, podczas gdy armie śmiertelników podążają ślepo ku zagładzie. Ognisty cień nadciąga, by pochłonąć nas wszystkich. Musisz zebrać hordę i poprowadzić swój lud ku przeznaczeniu. Odszukaj mnie.
Cóż to za koszmar?
To nie był nocny koszmar, młody wodzu, ale wizja. Chodź za mną, a pokażę ci, co kryje przyszłość.
Nie wiem, co to wszystko oznacza, ale chcę się dowiedzieć.
Witaj, synu Durotana. Wiedziałem, że odnajdziesz drogę.
To ciebie widziałem w mojej wizji. Kim jesteś? Skąd mnie znasz?
Wiem dużo o wielu sprawach, młody wodzu, także o tobie i twoim ludzie. Moja tożsamość nie jest w tej chwili ważna. Naprawdę istotne jest zaś to, abyś zebrał swych współplemieńców i natychmiast opuścił tę ziemię.
Opuścić tę ziemię. Co to wszystko znaczy, człowieku?
Człowieku. <laughs> Straciłem swoje człowieczeństwo dawno temu. Teraz jestem czymś innym. Wiedz, że widziałem przyszłość i wielki płonący cień, który nadciąga, aby pochłonąć nasz świat. Ty także go wyczuwasz, prawda?
Demony, one wracają.
Tak. I tylko prowadząc swój lud za morze, do dalekich krain Kalimdoru, będziecie mieli szansę się im przeciwstawić.
Ale jak możemy?
Z czasem odpowiem na wszystkie twoje pytania, młody wodzu. Teraz powinieneś zebrać swych wojowników i przygotować się do opuszczenia tej krainy. Jeszcze się spotkamy.
To wszystko wydaje się bez sensu, ale duchy mówią mi, że powinienem mu zaufać. Minęły 3 dni, a ten prorok wciąż się jeszcze nie pokazał. Mam nadzieję, że nie popełniłem błędu, obdarzając go zaufaniem.
Wodzu, klany zbierają się zgodnie z twoim rozkazem, ale dotarcie do nas zajmie im trochę czasu.
Musimy więc natychmiast rozbić obóz. Chcę, żeby po przybyciu moi żołnierze mieli zapewniony wikt i schronienie.
Tak jest, wodzu.
Wojowniku, czy są jakieś wiadomości od Groma Hellscreama? Powinien już być tutaj wraz z klanem wojennej pieśni.
Nie, wodzu, już od pewnego czasu nie mamy żadnych wieści od Hellscreama.
Do diaska, Grom! Gdzie ty się podziewasz?
Twoi orkowie naruszyli układ o internowaniu. Schwytaliśmy już jednego z waszych dowódców. Jeśli się teraz poddacie, darujemy wam życie.
Wodzu, oni mówią, że złapali jednego z naszych dowódców. Może mają na myśli Groma.
Mam nadzieję, że nie. Ale jeśli rzeczywiście schwytali Hellscreama, gorzko tego pożałują. Lok, Tar, Ogar! Dalej, moi wojownicy! Musimy przegnać ludzi!
Grom, czy wszystko w porządku?
Mam się dobrze, braciszku. Na szczęście zranili tylko moją dumę.
To świetnie, bo właśnie się stąd wynosimy. Na dobre odchodzimy z krain ludzi.
W końcu, za mną, mam pewien pomysł. <laughs> Możemy odpłynąć na statkach ludzi.
Doskonale, ale będziemy musieli zaczekać na resztę.
Horda się zebrała, wodzu. Czekamy tylko na twoje rozkazy.
A teraz ruszaj, młody Thrallu. Płyńcie na zachód, do Kalimdoru. Tam znajdziecie swoje przeznaczenie. Tam twój lud zapewni sobie zbawienie.